E, witam serdecznie wszystkich widzów mojego kanału. Jest wieczór. E, wróciłem z zajęć, w sumie trochę się ogarnąłem. No i poszłem tutaj jeszcze zerknąć na gołąbki, rzucić im jedzonko. No to w tym czasie, co będą jadły, zanim zgaszę światło, to wam poopowiadam co nieco. No i tak tu muszę siedzieć, więc nagram filmik. E, dzisiejszy temat też będzie związany z telefonami od moich widzów, z telefonem od widza, który skomentował moją wypowiedź na temat gołębi rasy Jansen i rasy Arden. Tam się wypowiadałem bardziej w sensie o e, kupowaniu gołębi na papier, na rodowód. No i wymieniłem, że mało kto ma oryginalne Janseny czy Ardeny. I kolega do mnie zadzwonił i bardzo ciekawie poopowiadał, e, bo co on ciekawego powiedział, stwierdził. Stwierdził, że jeśli chodzi o Ardeny, to faktycznie w dzisiejszych czasach można te gołębie nazwać gołębiami ozdobnymi, bo gołębie Arden rasy e, Marta van Gel miała od hodowcy, który dopiero je miał od Ardena, e, i, i nawet nie miała oryginałów od Ardena. Arden zmarł w roku pięćdziesiątym trzecim, a słynny Doli został wyhodowany w sześćdziesiątym którymś tam, czyli dawno już po śmierci Ardena. Czyli generalnie, że właściciela rasy Arden, Ardena, no osiemdziesiąt czy dziewięćdziesiąt, osiemdziesiąt lat nie ma na tym świecie. I, i te gołębie, które tam się zachowały, były jakby e, z drugiej ręki u Marty van Gil i e, tak samo Ardeny, które tam są hodowane e, i sprzedawane, to Marta van Gil nie miała, przejęła schedę jakby po mężu, a, a też nie miała od Ardena, tylko teraz zapomniałem nazwiska, ale od innego hodowcy. Fakt, gołębie rasy Arden, z nich wywodzą się inne rasy, ale prawda jest taka, że sama ta czysta krew e, upadła. Zresztą u mnie gołębie długodystansowe, to co podkreślałem, e, też wywodzą się od T K T, takiego hodowcy. E, Holender je sprowadził, który miał Ardeny i Van Roje, ale naprawdę w latach bardzo odległych, bardzo, bardzo odległych, a później to przez trzydzieści czterdzieści lat lotował, selekcjonował, dlatego te gołębie mają sens, a gołębie, które hodowane są tylko na papier, można nazwać gołębiami ozdobnymi.
E, I wypowiedział się, także tutaj jakby potwierdził, że dzisiaj oryginalne Ardeny to tak naprawdę można nazwać gołębiami ozdobnymi. E, ale potwierdził, to potwierdził, ale zaprzeczył jakby odnośnie gołębi braci Janssen. Co prawda bracia Janssen e, górowali w latach pięćdziesiątych, sześćdziesiątych e, i później, jak sam podkreślił, ostatni z braci Janssen zmarł w roku dwa tysiące trzynastym, więc generalnie gołębie posiadał, sprzedawał, więc oryginalne Jansseny, które trzymał Janssen, co prawda był to ten z braci, który prowadził dokumentację, ale fakt jest taki, że oryginały jeszcze miały prawo żyć i do Polski sprowadzali je hodowcy. Udało się kilku hodowcom kupić jakieś stare emeryty, jedenasto-dwunastoletnie i faktycznie jakieś oryginalne Jansseny, z tego co mnie poinformował, do Polski zostały sprowadzone. Druga sprawa jest taka, że no ileś lat temu, w dziewięćdziesiątym, no dwadzieścia ponad lat temu, czy trzydzieści, jedynym gołębie jansenowskie to miał, wiem, że trzech, trzy gołębie były w Polsce, ale faktycznie w późniejszych latach mogło się to zmienić i faktycznie, jak mi wyjaśnił, można było jakieś dziadki Jansseny sprowadzić i to jest całkiem logiczne. Poza tym gołębie Prange wywodzą się z Janssenów, jak mnie a, poinformował, że Prange wychował swoje gołębie z Janssenów. E, to samo Drapa, król i królowa od Drapy wywodziły się z gołębi jansenowskich i wielu, wielu hodowców. No więc można powiedzieć, ta krew oczywiście, owszem, dalej płynie w gołębiach, jest żywa. A mi bardziej chodziło o sam fakt, że e, ludzie się posługują tą rasą Janssen tak nad wyrost, co nie znaczy, że faktycznie te gołębie oczywiście wielką rolę odegrały w rozwoju, w rozwoju gołębiarki. Powiedział mi także, że jeśli chodzi o gołębie Janssena, to De Weert zawsze podkreślał, że nigdy nie sprowadzał dwóch gołębi jansenowskich, tylko zawsze jednego Janssena i drugiego Ardena czy Van Roya i krzyżował te gołębie. E, krzyżował te gołębie właśnie z długim dystansem, do krzyżówek używał.
Nigdy nie sprowadzał, żeby dwóch Janssenów łączyć razem. To też mnie ten hodowca powiadomił. E, I że faktycznie no i Niemcy różni mieli jansenowskie gołębie, oryginały. <clears throat> I jeszcze oryginalne gołębie Janssena, bo Lu, jeden z tych braci właśnie zmarł w dwa tysiące trzynastym. To prawda nie lotował, ale były to oryginalne Jansseny. One mają prawo faktycznie żyć, bo dwunasty, trzynasty rocznik. Ja mam sam gołębie z dziesiątego roku, z dziewiątego, więc jest taka prawda, że to stare dziadki, ale faktycznie oryginały mają prawo żyć, oryginały, oryginały. E, nie mówiąc wcześniej jakoś jedno czy dwa pokolenia, które też były z gołębi Janssena i gdzieś tam były. No na pewno to była sława, której e, nie ma co, nie ma co lekceważyć i tak dalej, więc wpływ gołębi Janssena na rozwój sportu był na pewno przeogromny, ale sam widziałem jakieś ogłoszenia, że ktoś oferuje Jansseny. Na ile one są czyste, na ile one są prawdziwe. Właśnie to jest ten problem, bo bardziej mi chodzi o to, że nie, że nie ma oryginałych Janssenów, bo e, jak to kolega mi wyjaśnił, faktycznie są, e, są te gołębie jansenowskie, e, tylko <laughs> kwestia weryfikacji, kto ma prawdziwe Jansseny, a kto ma tylko na zasadzie nazywania tego Janssenem, więc Heinz Willy Ritz, tak samo Eierkamp, Eierkamp, e, rodzina Eierkamp sprowadzała Jansseny już dawno, dawno, w dawnych, w dawnych latach i potem od nich hodowcy, jak mówię, Heinz Willy Ritz na przykład, Heinz Willy Ritze, czyli gołębie później zwane wosami, bo tam odmiana gołębi wosów, w, <laughs> tak u nas znanych, wywodzi się właśnie od Heinz Willy Ritza, a były to po prostu płowki, a płowy to w języku czy niemieckim, czy holenderskim, flamackim e, V O S znaczy po prostu kolor płowy, lis, po, po kolor lisa, V O S to lis po prostu i ten płowy kolor <laughs> i, i wosy to po prostu no płowę, to jakby ktoś powiedział. No i u nas są wosy, a tam to płowę. Zresztą wiele tych gołębi zagranicznych, już wracając do nazw, to mają nazwy e, w sensie na przykład odlotu, które Argenton czy tak dalej, nie wiem, Limones, czy to, to są ich loty zagraniczne. Wygrał taki lot i tak został mianowany nawet gołąb, więc e, więc tak to wygląda z tymi gołębiami jansenowskimi, więc tutaj może nie chciałem jakby wprowadzać w błąd. Bardziej mi chodziło właśnie o wyrażenie takiej opinii, że nie zawsze, to zresztą potwierdzał mi też hodowca, który, który dzwonił z Irlandii w sprawie gołębi, że miejscowe gołębie, gołębie, które sobie wyhodował, te wszystkie wielkie nazwiska, chociaż e, <laughs> wracając, mówił, najlepiej u nich się sprawdzają gołębie takiej starej linii, bo był u nich hodowca, też nie pamiętam nazwiska, e, przeprowadził się z Belgii do Irlandii, czy Anglii nawet, tam lotował bardzo dobrze belgijskimi gołębiami i to się stała podwalina gołębi na tamtym terenie, które kto ma te gołębie, to wygrywa, a inne nie. No więc jakaś aklimatyzacja gołębi i też w sumie belgijskich, no cała kolebka gołębi udomowionych tego sportu wywodzi się z Belgii i jakby rozwój i wszystko w pewien sposób, no nie da się od tego jakby odskoczyć czy, czy uciec, więc te Jansseny na pewno mają ogromny wpływ, w wielu gołębiach płynie, drapy przecież są słynne, prange są przecież słynne e, i wiele, wiele innych gołębi, ras gołębi, e, które są słynne i które w podwalinach mają gołębie Janssena, tylko to są gołębie już no drapy e, i innych, i innych e, hodowców. Nie nazywamy ich Janssenami, no. Nie nazywamy ich Janssenami, e, ale, ale no tak sięgając dalej, dalej do tyłu, no to samo pewnie by i sięgając gdzieś tam do drzewa genealogicznego, może by i do Ardenów gdzieś tam doszedł w pewnych gołębiach, ale bardziej chodzi mi o to, że to są na dzisiejsze czasy już nazwy przestarzałe, o ile o Ardeny chodzi, to bardziej przestarzałe. No o tyle o Jansseny to jeszcze nie tak do końca, bo są hodowcy posiadający te gołębie w oryginale lub prawie w oryginale, czy to zakupione gdzieś tam, czy od hodowców to mieli bezpośrednio od Janssenu, więc tutaj odrobinę mogę powiedzieć, że się myliłem, czy... Ale kolega zweryfikował, miło żeśmy sobie porozmawiali. Także czasami ktoś ma lepszą wiedzę i warto pewne rzeczy mm, zmodyfikować. Nie piszę tutaj książki historycznej, jak to wygląda. To są, można powiedzieć, rozmówki przy gołębiach i tak bym to określił, ponieważ moje gołąbki widać się już posiliły, to wypada kończyć. Pozdrawiam Was serdecznie. Dobry lot.
Napiszcie komentarz. Jak macie jakieś ciekawe informacje, którymi byście chcieli podzielić ze mną, to też zachęcam do kontaktu, do dzwonienia. Telefon pięćset trzynaście osiemset dwanaście osiemset pięćdziesiąt cztery lub jakieś tematy poruszyć luźne, wolne, bo o takie, jak to mówię, luźne rozmówki o gołębiach, plotki, ploteczki, tak to nazwijmy, e, bez spiny, raczej na zasadzie takiego dzielenia się tym wspólnym hobby na spokojnie. Dobrylot.